Niedawno na kanale odbył się stream, w którym wraz z dwoma gośćmi podsumowaliśmy sobie pierwszy kwartał dwudziestego czwartego roku oraz podaliśmy, jakie premiery zaszczycą nasze kina w drugim kwartale tego roku. Tak więc dzisiaj będzie taka po prostu kondensacja tego, co tam było. Więc jeżeli przegapiliście streama, czy nie mieliście czasu, żeby tyle oglądać, no to to jest dobre miejsce, żeby sobie po prostu zobaczyć, co się działo i co się działo będzie. Ale też cała ta lista jest na moim Discordzie, także zapraszam, link jest pod spodem. W zakładce zapowiedzi macie po prostu zeskrinowane wszystkie nadchodzące premiery, także jeżeli chcecie tak najkrócej i jak najszybciej rzucić na to okiem, no to właśnie tam. No i zapraszam też na mojego Instagrama, Galeria Podłoga Horroru. To również na relacji u mnie latało, ale też wiele innych rzeczy, także zaglądajcie. A tymczasem przechodzimy już do materiału. Co do samego kwartalnika horroru, bo tak nazwałem ten format czy tę serię, to dodam jeszcze tylko, że będzie to właśnie cykliczny format, który będzie odbywał się regularnie co trzy miesiące, najpierw na żywo, czyli właśnie tutaj w tym stałym składzie. Linki do kanału panów znajdziecie w opisie również. Będziemy we trójkę omawiać, co było i co nadchodzi, a później ja będę kondensował to właśnie w taki mikromateriał, czyli tutaj w odcinek już, do którego można zawsze wrócić, chociaż stream też jest opublikowany, jeżeli ktoś chce dłuższej debaty posłuchać, to zapraszam, również podlinkuję pod spodem. I jeszcze na samym końcu dorzucę wam też średnią kwartału, czyli zebraliśmy wszystkie filmy, które widzieliśmy tutaj z panami, po prostu jakie oceny wystawiliśmy, zobaczyliśmy sobie i z tego wyliczyliśmy średnią z naszych ocen dla właśnie pierwszego kwartału. No więc, jakie filmy mieliśmy od początku roku w kinach, bo tutaj głównie mówimy o premierach kinowych, no to już wymieniam, natomiast dodam tylko, że było ich niewiele i że po prostu większość to był chłam. A więc najpierw były Dwie minuty do piekła, czyli Baghead, to było dwudziestego szóstego stycznia, później było Night Swim, sygnowane nazwiskiem Jamesa Wana oczywiście, bo był tam producentem, czyli Przeklęta woda na polski, później mieliśmy Urojenie, czyli Imaginary, piętnastego marca, jeżeli chodzi o Night Swim, to był pierwszego marca za to. Mieliśmy, słuchajcie, po drodze tak naprawdę jedyną dobrą premierę, tylko że my z panami już to widzieliśmy w zeszłym roku, bo to jest premiera dwudziestego trzeciego rocznika z Shuddera, ale do nas, do Polski dotarła teraz, a mowa o When Evil Lurks, czyli Gdy rodzi się zło. I super, że to weszło tutaj w końcu do naszych polskich kin, także Jeżeli jeszcze gdzieś jest grane u was, to koniecznie nadrabiajcie, bo to jest jedyna godna polecajka z tego wszystkiego, co teraz mówię. No i podglądam sobie w notatce, tutaj mam wszystko po kolei. Na sam koniec jeszcze było coś w wodzie, czyli Something in the Water, które wzięło się tak po prostu znikąd, bez żadnego marketingu. Jest to po prostu gówno. <laughs> Połowa filmu była niezła, a później dryfują przez pół godziny czy przez czterdzieści minut. Nic się nie dzieje, także tak to było. No więc mieliśmy aż pięć premier i gdyby nie to Evil Lurks z ubiegłego roku, które teraz tu się wstrzeliło, to nic bym nie był w stanie polecić z tej listy do nadrobienia, a tak to chociaż mamy tę jedną pozycję, <laughs> więc dajcie znać, które z tych horrorów oglądaliście, czy którekolwiek wam się podobały, czy coś polecacie, no ale jeżeli oglądaliście większość z nich, to niestety współczuję, bo no większość to były szmiry, tutaj e, nie oszukujmy się, a tymczasem przejdźmy dalej i powiem wam, co nadchodzi. No więc, pierwsza premiera drugiego kwartału ląduje w polskich kinach w zasadzie już dzisiaj, w momencie jak to wrzucam, bo piątego kwietnia, a jest to The First Omen, czyli pierwszy Omen, Omen początek, czyli generalnie jest to prequel oczywiście pierwowzoru z siedemdziesiątego szóstego. No i też widzieliście właśnie wczoraj materiał, w którym sobie omówiłem remake, a jeżeli chodzi o pierwowzór, to omawiałem już wcześniej, ale takie, taka krótka powtórka po prostu to była takie przygotowanie przed tym seansem, aczkolwiek nie trzeba znać tamtego, żeby obejrzeć to, tego First Omena, ponieważ tak jak mówię, to się dzieje przed oryginałem, także oryginał nawet można nadrobić później, ale generalnie polecam, warto go znać. Także to jest taka premiera i równocześnie, chociaż to nawet nie jest horror, ale tak wspomnę tylko, że wchodzą nowe Ghostbustery, ale słyszałem, że to jest takie sobie, bo już tam gdzieś przedpremiery były, też za granicą był oceniany, ale to w ogóle pomijam, tylko mówię jako ciekawostkę. Dalej mamy dziewiętnastego kwietnia, czyli troszkę trzeba będzie zaczekać, Abigail. Czyli to będzie, słuchajcie, horror taki bardziej rozrywkowy, tak naprawdę, z całkiem ciekawym konceptem. Ja teraz wyświetlam opis, jeżeli chcecie sobie dokładniej doczytać. I ja nie oglądam ogólnie trailerów, bardzo rzadko przynajmniej, bo nie chcę sobie spalać fabuły, bo tam naprawdę dużo rzeczy się upycha, dlatego o większości tych filmów nie będę mówił wiele, bo po pierwsze nie widziałem trailerów, po drugie znam tylko opisy, a po trzecie, no właśnie nie chcę sobie <laughs> sam, słuchajcie, za wiele smaczków spalać, także informuję bardziej, co wchodzi i kiedy wchodzi, niż tutaj jakieś detaliczne analizy będę robił. I dalej wchodzi dwudziestego szóstego kwietnia, tydzień dalej, Niepokalana, czyli coś z klasztorem w tle, znowu jakieś zakonnice. Już mnie też dobiegły głosy z zagranicy, że takie średnie to będzie. No tak naprawdę na tej całej liście, którą wam tutaj przedstawię, to na nic się nie napalam jakoś za szczególnie, nie ma tu dla mnie jakiejś ekscytującej premiery. Dalej mamy, słuchajcie, coś, co się dowiedziałem dopiero przed live'em, który robiłem właśnie na ten temat. Władcę Mroku, czyli Lord of Misrule. Także coś takiego wychodzi dwudziestego szóstego kwietnia, czyli wtedy co Niepokalana. I to może być takie lekko nietuzinkowe, bo zahacza o jakąś inną kulturę niż to jest na ogół w horrorze.
Jakiś taki styl może mieć, jakikolwiek vibe, wydaje mi się. Tak głównie oceniam po zdjęciach, po tym co gadaliśmy na live, bo akurat panowie trailery widzieli. Także no jest tutaj szansa, że może chociaż jakieś wizualia, czy jakieś takie ciekawostki kulturowe jakkolwiek, nie wiem, zadowolą. Natomiast jeżeli chodzi o całość, to szczerze na razie nie mam pojęcia, co o tym myśleć. Dalej to tak naprawdę trzeciego maja już kolejny wielki pajęczur, pajączur, który no co jakiś czas się pojawia na wielkim ekranie, w sensie jakiś horror z pająkiem i tutaj mamy, słuchajcie, Gniazdo Pająka, czy też Sting w oryginale. Akurat ten trailer widziałem, no bo w sumie co można tutaj naspoilerować, będzie wielki <laughs> pająk latał. Chodzi o to, że dziewczynka, powiedzmy, opiekuje, zajmuje się pająkiem i on jest taki mały i zaraz jest taki duży, a później jeszcze większy i terroryzuje ich w C G I. No, mam nadzieję, że to chociaż będzie niezła rozrywka, chyba na nic więcej tutaj nie liczę. Dalej to też co dowiedziałem się tak niedawno, dopiero siedemnastego maja, Tarot, karta śmierci.
Ła, ła, tarot, rozkładam ją jak tarot.
No jak się domyślacie, będą tutaj te motywy tarota i będzie tam kilka demonów najprawdopodobniej, które mają odwzorowywać właśnie jakieś postacie z tych kart i prawdopodobnie niestety będzie to gówno. I to mówię na podstawie tego, co panowie stwierdzili po trailerze, jest on taki generyczny i kliszowy. Ja obejrzałem go z dziesięć sekund i miałem takie, okej, już jakiś jumpscare, już jakieś gały C G I-owe, zobaczymy, no ale raczej nastawiam się na max średniaka i to mówię max. No i później, słuchajcie, najgorętsza premiera tego roku w ogóle, nawet nie tylko już drugiego kwartału, trzydziestego pierwszego maja, chociaż na świecie był już w marcu, no ale <laughs> Kubuś Puchatek dwa, gówno i zgliszcza, tak to jest mój osobisty podtytuł, ale no wiecie, z zagranicy dochodziły głosy, że po prostu lepszy od jedynki, co nie jest wyczynem żadnym, ale fajnie, jeżeli chociaż trochę poziom się podniesie, jeżeli ma być faktycznie tak makabrycznie, jak zapowiadają i trochę fabuły w przeciwieństwie do jedynki, to spoko, ale na pewno to nie będzie żadne siedem, osiem na dziesięć, nie ma takiej możliwości, chociaż i takie noty spotykałem, ale ja w to osobiście nie wierzę. Jak się pomylę, no to się pomylę, ale wątpię, żeby to było chociaż pięć, sześć na dziesięć, to będzie cud jak na Puchatka. Tak uważam. Wiecie, on na Rottenach zaczynał od stu procent, ale to było kilka recenzji, nie ma co się tym sugerować. To równie dobrze mogła być zagrywka marketingowa. Natomiast jeżeli chodzi o czerwiec, to na ten moment jest jedna wielka pustka, no bo kwartał to trzy miesiące, ja wam wymieniłem dwa, a na czerwiec polskich premier nie znalazłem ani jednej. Jest szansa, że będzie Quiet Place Day Zero, czyli ciche miejsce dzień zero, czyli ten prequel tak naprawdę, początek całej tej inwazji. I jest ogłoszona data, ale właśnie na razie tylko tak oficjalnie, oficjalnie na sto procent to światowa, że ona jest w czerwcu. A czy u nas też będzie w czerwcu, czy później? Nie wiem na sto procent, więc to tylko daję jako taki tytuł z gwiazdką, że może w czerwcu, a na ten moment na czas mojego researchu nie było na czerwiec nic. W Polsce oczywiście, bo na świecie tak, więc jeżeli coś się pojawi, to po prostu dopiszę to w liście, którą zamieszczam również w opisie, ale też na Instagramie dorzucę w razie czego, także śledźcie na relacji, czy na Discordzie też wpadajcie właśnie. A jeżeli coś pominąłem jakimś cudem, i coś wchodzi, o czym ja nie powiedziałem, ale pamiętajcie, w Polsce, czy to do kin, czy na V O D, to dajcie znać, bo może już się coś pojawiło, o czym jeszcze nie wiem, to oczywiście również do listy dopiszę, no żeby to miało sens, żeby to miało ręce i nogi. Tak więc dajcie znać, czy na cokolwiek stąd czekacie. Ja tak szczerze, no jeżeli te Quiet Place by wchodziło w czerwcu, to najbardziej na to, ale tak reszta, no to słuchajcie, no ten Omen to zobaczymy w zasadzie, bo to już zaraz tego samego dnia wpadnie recenzja pod wieczór, tak naprawdę, bo akurat wyjątkowo w ten piątek dwa materiały właśnie wrzucam. Tak mi się tutaj to ułożyło wszystko i tak patrzę po tej liście, no ten pająk, no jakoś tam całkiem, całkiem mnie interesuje, no ale tak Puchatek trochę ironicznie, a trochę nie, to jednak mimo wszystko z ciekawości chcę zobaczyć, więc no to chyba tyle. Jeszcze obiecałem, że wam podam średnią pierwszego kwartału, bo będziemy sobie tak wyliczać co kwartał średnie, zobaczymy, który wypadnie najlepiej i ogólnie taką średnią roku też wyliczymy, więc gdyby nie When Evil Lurks, to średnia wyszłaby ledwo ponad trzy siedemdziesiąt. Czyli bardzo słabo, ale dzięki temu właśnie, gdy rodzi się zło, to mamy cztery siedemdziesiąt siedem. No i mówiłem, jakie to jest wyliczone. Była nas trójka na live, więc zebraliśmy wszystkie oceny wszystkich panów, łącznie z moimi, tak, i po prostu podzieliliśmy później przez ilość ocen. Z tym, że panowie nie widzieli dwóch filmów z pierwszego kwartału na tamten moment i był to Baghead, czyli te dwie minuty do piekła na polski, oraz Something in the Water, czyli coś w wodzie. Natomiast ja widziałem wszystkie, no i po prostu na tej podstawie, bez tych dwóch u nich, wyliczyliśmy, że ten kwartał, no nawet pierwszy w sensie, nie był średniakiem. Także ciężko, żeby którykolwiek kwartał w tym roku jeszcze był gorszy od tego. No tam chociaż stopień zero mi się wydaje, że będą uzbierywały. Zbiery... Nie wiem, dobra. W każdym razie sęk w tym, że początki roku często są słabe i że chyba gorzej być nie może, <laughs> ale wiecie, to horrory, więc zobaczymy. Natomiast te takie najbardziej zhypowane premiery zawsze gdzieś tam są albo w okolicy Halloween, albo po prostu w drugiej połowie roku, także tutaj no, po prostu na ten moment jest słabo. Także dajcie znać, co sądzicie w ogóle o tym formacie nowym. Czy wam się podoba, że będzie taki zbiór premier? Nie ma sensu tego robić co miesiąc, bo jest tego za mało w gatunku, ale co kwartał jak najbardziej wydaje mi się, że spoko, więc um, komentujcie, czy wam się podoba i taki stream, i taka tutaj później podsumowująca pogadanka. I dajcie znać właśnie, na co czekacie, co widzieliście. Także ode mnie to tyle w tym materiale, widzimy się w kolejnych. Do zobaczenia, czekajcie wieczorem na reckę Omena, a kto z was dotrwał do końca, zostawcie dzisiaj hashtag kwartał jeden, niech będzie pierwszy. Tak, widzimy się, do zobaczenia.